Witajcie poligamiści, jest, znowu zapomniałem, siedemnastego maja dwa tysiące dwunastego roku. To jest dniówka. Ten czas, kiedy ja mówię, co się wydarzyło na Polygamii, a ci, którzy nie przeczytali, dowiadują się tego. Więc przechodząc do informacji. Przechodząc do informacji, pierwsza informacja, która jest śmieszna i ciekawa, jak wiecie, najfajniejsze w świecie gier są legendy. Legenda o krowim levelu w Diablo krąży i wszyscy wiedzą, kim jest, kim jest, czym był krowi level, krowi poziom. I w Dia- Diablo trzy nie ma swojego krowiego poziomu, ale ma swój tajemniczy poziom. I jest bardzo śmieszny, bardzo ładny, taki... Tak, ładny to jest dobre słowo. I milutki to też jest dobre słowo. Ma milutki, ładny, różowy krowi poziom, tajny poziom. Więc jeśli jesteście ciekawi i chcecie sobie popsuć niespodziankę, albo, albo przyjść, po prostu nie możecie wytrzymać z oczekiwania, polecam, sprawdźcie. E, interesujące jest także to, że mm, twórcy Fable pracują nad nową grą, co nie jest aż tak zaskakujące, kiedy pomyślimy o tym, że to robią twórcy gier, pracują nad kolejnymi grami. Nadal pracuje nad grą na nową generację konsol, co też nie jest niczym zaskakującym, co, bo Sony... Sony. Bo już od dawna wiemy, że będzie następna generacja konsol i że Microsoft już ma jakąś tam swoją kolejną konsolę. Ale to, co jest interesujące, to to, że Lionhead Studios pracuje nad grą, którą określałem jako M M O na konsolę. Co, biorąc pod uwagę, jak bardzo usieciowiła się obecna generacja konsol, sprawia, że myślę, że to jest wyznacznik tego, czego możemy się spodziewać po naj-, najnowszej generacji konsol. Że to będziemy mieli znacznie więcej gier sieciowych, usieciowionych w ten czy inny sposób, ciągle nastrykających siecią, nie tylko tak, nie tylko strzelanki, ale gry, których ciągle będziemy połączeni z innymi graczami. Trochę tak jak e, to jest, no, sięgnijmy tak, powiedzmy po raz kolejny to słowo dzisiaj, Diablo, tak? Diablo jest grą sieciową. Możemy grać w nią pojedynczo, ale de facto zawsze jesteśmy w sieci i wywołuje to wkurzające um, jakieś lagi i opóźnienia, strasznie mnie to denerwuje, ale co nie zmienia faktu, że jeśli biegam sobie sam po lochu, to wiem, że na wyciągnięcie ręki zawsze jest jakiś mój znajomy, znajoma i mogę do nich zagadać, zapytać się, co tam słychać i zobaczyć, że właśnie to był jakiś achievement, o którym nie mam pojęcia. Więc taka przyszłość czeka nas także w następnej generacji konsol, moim zdaniem. Co jest zwłaszcza ciekawe, jak sobie pomyślimy, że przecież na przestrzeni tych ostatnich pięciu lat, pięciu, siedmiu już właściwie, tak, tych wszystkich lat obecnej generacji konsol, zawsze było, o, M M O na konsolach to się nie uda. Mm. No tak, więc witajcie w nowym wspaniałym świecie. Nowym wspaniałym światem także jest świat, w którym Activision i Electronic Arts dogadali się nad tym, co począć z odprawą twórców Modern Warfare dwa. dwa właściwie. I oni się dogadali, i to też poczytać w tych szczegółach, zwłaszcza o Project Icebreaker, czyli o specjalnej operacji zarządzonej podobno przez szefa Activision, która, która miała polegać na inwigilacji szefów Infinity Ward. Brzmi poważnie.
Kontynuując temat, właśnie, jeszcze jesteśmy przy S O Entertainment, czyli o tym studiu, które dwa lata temu opuściło Infinity Ward i Activision, żeby zająć się swoją własną tą, to o, po dwóch latach nadal nie będą mieli nowej gry do pokazania na E trzy, co nie jest takie zaskakujące, bo mimo wszystko zacząć studio od zera i tak dalej, jeszcze jakimś du-, dużym budżetem, to nie jestem aż tak zaskoczony, że ich nie będzie na E trzy, albo może będą później. Okej. Whatever. I kontynuując jeszcze dalej, mamy dla Was wywiad, jaki przeprowadziliśmy z wysłannikami Blizzarda w Polsce, mm, czyli z panem od muzyki i z panem od filmów, którzy być może nie są najlepszymi osobami, z którymi można by opowiadać o mechanice rozgrywki, systemie umiejętności, ale co jak co, muzyka i o scenki przerywni-, przerywnikowe to jest coś, z czego Blizzard zawsze słynął, więc zadaliśmy im kilka pytań. Jest to wywiad i wideo, i wywiad tekstowy. W tekstowej wersji jest więcej rzeczy do przeczytania i polecamy wam go serdecznie, bo jest po prostu ciekawy. Ci ludzie są całkiem mili. Do tego jeszcze, przechodząc do kwestii totalnie niepoważnych, jak wiecie, jest taka gra jak Draw Something, to są te takie kalambury na smartfonie i ludzie zaczęli się bawić w grę w grze. Trzeba rozwiązywać kalambur, rysując w nim Hitlera. Kontrowersyjne? Głupie? Obrazoburcze? Nie wiem. Ale sprawdźcie to, bo to interesujące. Jak gracze obchodzą zasady jednej gry, aby stworzyć grę w grze, aby móc grać, grając w inną grę niż grają. Zostawiam was z tą myślą. I do zobaczenia jutro.